Cześć, przed Wami Held Cosmo cztery, a więc klasyczny skórzany komplet z technologią T F L, która sprawia, że skóra odbija promienie słoneczne, wskutek czego jest nam chłodniej. Ja jestem Marika, Wy oglądacie RRmoto, zapraszam. Held Cosmo cztery jest ewolucją znanego już zestawu Held Cosmo trzy, jeżeli chodzi o kurtkę, i spodni Avolo. Teraz mamy cały komplet w jednej nazwie Held Cosmo cztery. Komplet uszyty ze skóry bydlęcej, bardzo miękko wyprawionej, która dobrze współpracuje z ruchami motocyklisty, no a przede wszystkim skóra bydlęca daje nam dobrą odporność przed tarciem. Dodatkowo w tym przypadku skóra bydlęca wyprawiona w technologii T F L, a więc komplet jest czarny, ale będzie zachowywał się tak, jakby był biały. Będzie odbijał promienie słoneczne, a temperatura panująca wewnątrz zestawu będzie niższa. Pomimo zastosowania technologii T F L i tak znajdziemy w środku wentylację. I zaczynając od perforacji, które są w okolicach pach, na rękawach, mamy jeszcze otwierany kanał wentylacyjny na bicepsie oraz najbardziej wydajny kanał wentylacyjny, jeśli chodzi o kurtkę, a więc wzdłuż głównego zamka. I tutaj przez całą klatkę piersiową powietrze do wnętrza może wpadać. I tutaj będzie rozprowadzane meszem, który jest szybko schnący, oddychający i pomoże również wilgoci z wnętrza kurtki wylecieć. A będzie to możliwe dzięki wylotom, które znajdziemy na plecach. Mamy w sumie tutaj dwa otwierane wyloty. W przypadku spodni mamy również perforację w okolicach ud oraz łydek, a nad kolanami znajdziemy otwierane panele wentylacyjne. I w porównaniu do kurtki Held Cosmo trzy, w tej nowszej wersji Cosmo cztery, perforacje zostały przeniesione w bezpieczną odległość od szwów, aby konstrukcja była mocniejsza, bo w poprzedniej wersji wzdłuż szwów ciągnął się pas perforacji. Tutaj mamy je skupione w jednym miejscu, ale w bezpiecznej odległości od szwa. Cosmo cztery przeszła także ewolucję, jeżeli chodzi o zastosowane protektory, bo w poprzedniej wersji mieliśmy komplet od marki Sastec, a tutaj pojawiają się nam już D trzy O, czyli te charakterystyczne pomarańczowe protektory, które twardnieją dopiero w przypadku uderzenia, a na co dzień są bardzo miękkie, elastyczne i dobrze pracują z ruchami motocyklisty. I znajdziemy protektory na barkach, na łokciach, na biodrach oraz kolanach i wszystkie są poziomu drugiego. A jeżeli chcecie rozszerzyć swoje bezpieczeństwo, to do kurtki możecie doposażyć się w protektor na plecy oraz na klatkę piersiową, a w przypadku spodni możemy jeszcze doposażyć się w protektor na kość ogonową. Cały zestaw zyskał certyfikację podwójnego A.
Zadbano także o bezpieczeństwo pasywne i model został zaopatrzony w odblaski, które poprawią Waszą widoczność po zmroku. A kiedy temperatura spadnie, to wtedy zamykamy wszystkie wloty wentylacyjne i wewnątrz kurtki mamy jeszcze dodatkową warstwę ocieplającą. W spodniach jej nie znajdziemy, znajduje się tylko w kurtce. Ma ona formę kamizelki i znajdziemy w niej jedną kieszeń do przechowywania. Na wygodę w Cosmo cztery składa się przede wszystkim miękko wyprawiona bawola skóra, która będzie dobrze współpracować z ruchami motocyklisty. Kolejnym elementem będą elastyczne wstawki. Znajdziecie je nad łokciami oraz na plecach, a w przypadku spodni nad kolanami oraz nad pośladkami. W spodniach zastosowano także elastyczny materiał, szczególnie w kroku, tak aby łatwo było Wam wsiąść na motocykl. Na biodrach zastosowano napy, dzięki którym możemy dopasować tą kurtkę do swojej sylwetki, a w przypadku spodni zrobimy to w pasie. Kurtka Held Cosmo cztery w zewnętrznej warstwie zapewnia nam cztery kieszenie do przechowywania, dwie klasyczne, dwie na klatce piersiowej, a w środku mamy dodatkowo jeszcze trzy kieszenie, a jeżeli macie wpiętą ocieplinę, to tam znajduje się jeszcze jedna kieszeń. A spodnie Held Cosmo cztery to dwa miejsca do przechowywania, dwie kieszenie. Held Cosmo cztery, czyli miękko wyprawiona skóra bydlęca z technologią T F L, która da Wam komfort termiczny, dostępna na r r moto kropka p l. Link do modelu w opisie, a jeżeli sami chcecie go przymierzyć, no to wpadajcie do nas stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.